Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem, na którym chciałabym Wam pokazać, jaka jest zawartość płóciennego Mystery Boxa od Ani z kanału Ania Tworzy. Anię na pewno wszyscy znacie, nie trzeba jej przedstawiać, ale nie wiem, czy znacie właśnie jej Mystery Boxy. Ja do tej pory znałam je tylko ze słyszenia i nigdy żadnego nie kupiłam. To jest mój pierwszy właśnie taki Mystery Box od Ani. Najbardziej zainteresowały mnie płótna, dlatego że polubiłam je ostatnio, jeżeli chodzi o okładki albumów i również bardzo się zakręciłam na punkcie w ogóle robienia albumów. Długo byłam bardzo kartkowa, jakoś ostatnio właśnie mam fazę albumową i dlatego postanowiłam sobie taki Mystery Box sprawić. No i co? Pokażę Wam, co się w nim znajduje. Tutaj gratisik od Ani, liścik oczywiście. I w takim Mystery Boxie mamy 10 różnych płócien. Tak jak Ania pisała, są to płótna w różnych rozmiarach, ale nie są one jakieś znacząco różniące się od siebie, tak jak widać. O, tutaj mamy takie najkrótsze chyba. Mniej więcej postaram się je równo ustawić. To są takie krótsze, a te są chyba najdłuższe, więc o, możecie sobie zobaczyć, że jakoś długością one się o, bardzo od siebie nie różnią. Także na spokojnie do albumów w takich normalnych rozmiarach, nie jakieś tam skrawki, gdyby ktoś się martwił o to. Ania też zawsze pisze, jakich mniej więcej rozmiarów można się spodziewać. I cóż, ja to wyjęłam sobie z kartonika, bo tutaj tak jakoś nie potrafię do końca ustawić tego, żeby to fajnie nagrać, więc ja to wyjęłam, ale mieszczą się one w takim pudełku po pizzy. No i tak, i zaczniemy pokazywanie. W ogóle to jest, słuchajcie, bardzo fajna sprawa, że to jest taki mystery box, więc nie wiecie ani jakie kolory będą, no przede wszystkim jakie kolory i faktury. I to jest taka fajna niespodzianka. A muszę Wam powiedzieć, że zanim zacznę Wam pokazywać te płótna, że Ania no normalnie chyba czytała mi w myślach, bo z większością płócien trafiła tak, że ja już po prostu mam projekty gdzieś tam od dawna w głowie mi chodzą, tych albumów, i ona trafiła z kolorami, więc po prostu super Ania. Bajka.
No więc zaczynamy. Pierwsze płótno już tu mam takie rozwinięte, bo gdzieś ta gumka mi się zgubiła i zobaczcie, to jest taki piękny fiolet. Ja nie wiem, czy to będzie widać tutaj na kamerce, ale jest naprawdę piękny, intensywny fiolet. Przepiękny do jesiennego albumu, na przykład z wrzosami, ale też piękny do albumów w ogóle innej tematyce, gdzieś gdzie się przewija nam na przykład lawenda, albo jakieś fiołki, czy jakieś wiosenne albumy kwiatowe. Bardzo fajny kolorek. Mimo że ja za fioletem nie przepadam, to tutaj zrobię wyjątek. W ogóle w jesiennej odsłonie lubię fiolet. O, i to płótno jest długie. No spokojnie zrobicie tutaj nawet niewielki trifold. <clears throat> No ja nie będę go mierzyć, ale nie jest ono jakoś, tak jak mówię, nie są to małe płótna, jakieś małe skrawki, to są konkretne kawły, którymi na spokojnie obłożycie sobie albumy. Drugie płócienko, polecimy od początku. Tu mamy taki piękny błękit z taką fakturką lnianą, powiedziałabym. Bardzo ładny, taki troszeczkę jasny jeans nawet, można powiedzieć. I tu już mi po głowie chodzi album dla mojego synka z niebieskimi papierami, więc super. Kolejne płótno to jest, ja już takie płótno miałam, to jest taki kolor ciemnobeżowy, jasnobrązowy, bardzo fajny taki do rustykalnych projektów. Ja sobie zrobiłam z nim album tej kolekcji Delta z Ciao Bella i chcę Wam go też pokazać za momencik, więc sobie zobaczycie, jak to wygląda. On mi bardzo fajnie właśnie do takich rustykalnych projektów pasuje. I też ma taką fakturkę, no to ma troszeczkę inną, nie ma takiej samej, ma taką, no nie wiem, no takiej tkaniny. Tamten był bardziej taki pod płótno podchodził. Ja nie wiem, czy to będzie widać u mnie na tym telefonie, ale mam nadzieję, że jakoś to ogarniemy. Kolejne płótno jest, słuchajcie, krwisto-czerwone. I też ma taką fajną fakturkę właśnie takiego jakby lnu. Nie wiem, czy to widać, ale mega czerwony kolor. Ona jest troszeczkę z tych mniejszych, z tych krótszych, do świątecznego projektu. Tu już oczywiście mi po głowie chodzi projekt świąteczny, właśnie z takimi tradycyjnymi świątecznymi kolorami. Super, super kolor. Kolejny kawałek to jest takie coś innego. To jest taka Jakby ala skóra, powiedziałabym, nawet z takimi lekkimi spękaniami. I już mam też w głowie pomysł. Ona jest błyszcząca, taka gładka, ale z tej strony też jest na tym papierowym podbiciu. Jestem ciekawa, jak się będzie z tym pracowało. Ja jestem przekonana, że Ania to już ma u siebie sprawdzone i na pewno nie sprawia to jakichś wielkich problemów, ale ciekawa jestem, czy trochę inaczej niż właśnie z tymi typowymi płótnami będzie nam się tu pracować. Ja już mam w głowie album tutaj, słuchajcie, zdradzę Wam z papieru Stamperia. Ostatnio sobie taki zapasik zrobiłam u Mariusza Gierszewskiego w sklepie Scrap Hobby, gdzie jest jeszcze chyba super promocja urodzinowa właśnie na papiery Stamperii. I tam sobie kupiłam taki zestaw Sir Vagabond i do tego, nie wiem jak to się wymawia, Voyages Fantastique, bo to jest chyba po francusku. I właśnie będzie taki trochę steampunkowo, vintage'owy album. Ja go planuję na nasze zdjęcia z wycieczek po zamkach okolicznych i fajnie będzie mi chyba tutaj to pasowało. Także przy okazji prezentacji tego boksa też poznacie trochę moich planów. Oczywiście, jeżeli dzieciaczki pozwolą, to się okaże. Kolejne płócienko to jest taki beżyk. Jaśniutki, bardzo jaśniutki, takie ecru nawet bym powiedziała. To nie jest beż, moim zdaniem to jest bardziej ecru. Też ma taką fakturkę lekko lnianą. Nie jest jakieś tam, jest właśnie z tych mniejszych troszeczkę kawałeczków. Na jakiś delikatny albumik ślubny. Czy w ogóle jak ktoś lubi pastele, to może być na każdą okazję. U mnie na pewno też coś się znajdzie. Jeszcze nad tym akurat jeszcze pomyślę. Kolejny kawałek to jest też niebieski. To jest chyba, ja nie wiem, czy taki sam, albo bardzo podobny. W każdym bądź razie troszeczkę krótszy jest niż tamten kawałek. I też ma taką fakturkę jakby lnianą. Taki właśnie mi się kojarzy z takim jasnym jeansem. Bardzo fajny też do albumu na przykład z wakacji w takiej kolorystyce niebieskiej, czy do albumu dla chłopca, czy w ogóle do albumu z jakimiś niebieskimi elementami. Bardzo fajny. Fajnie właśnie, że Ania tutaj tak nam powynajdywała, że te płótna nie są takie, wiecie, typowe, tylko jakiś tam beż, brąz, biały. Mi się bardzo to podoba, że one są kolorowe, że można sobie tutaj fajnie podobierać do projektów i coś innego zobaczyć, z czymś innym popracować. I ostatnie trzy płócienka. Tutaj mamy też taką fajną niespodziankę, troszeczkę podobną do tego czarnego, który Wam przed chwilą pokazywałam. Nie jest to takie typowe płótno, tylko jest to taka też ala skórka, bym powiedziała, w takim fajnym, ciemnym, bordowym kolorze, takim burgundowym nawet. Ona jest też gładka, ma taką gładką strukturę. Nawet tak pachnie.
Taką, no nie wiem, taką skórką. Tutaj jest też na podbiciu tym papierowym, także podobnie jak tam, ale właśnie ma bardzo fajny kolorek i bardzo fajną taką inną strukturę. Jestem ciekawa, jak będzie nam się pracowało. Też fajna do jesiennych projektów, czemu nie? Takie bordo. Albo też do czegoś vintage'owego. I jeszcze jeden kawałek. Tutaj mamy róż. Taki fajny, dosyć taki, nie taki całkiem pudrowy, taki dziewczęcy róż. Też z tą strukturą taką bardziej płócienną. Takiej, no tak, lnianą, o, chciałam powiedzieć. Z taką strukturką. I tutaj już mi chodzi po głowie album z kolekcji Craft O'Clock Hello My Little Girl dla mojej Mileny, dla mojej młodszej córki i ten będzie się na pewno idealnie nadawał. I ostatnie płócienko to jest też takie ciemno-bordowe, burgundowe, bardzo fajne do projektów właśnie jesiennych, podobne kolorystycznie do tego. O, spójrzcie. Kolorystycznie są bardzo podobne. Ja bardzo lubię takie kolory. Bardzo Ania trafiła w mój gust z tym boksem. Bardzo się cieszę, że nie są to same jasne kolory, tylko właśnie są to płótna w różnych kolorkach, że dużo jest takich jesiennych. Też myślę, że Ania pewnie to celowo zrobiła, żeby w tym boksie było dużo jesiennych kolorów. Bardzo trafiła. Bardzo fajnie, że można poeksperymentować z czymś innym, nowym. Tylko teraz czas na zrobienie tego wszystkiego i miejsce. No mam nadzieję, że znajdę. <laughs> Pewnie trochę to potrwa, zanim wszystkie swoje pomysły zrealizuję. Jeżeli życia starczy w ogóle. Ale mam nadzieję, że się uda. Prędzej czy później. Tymi płótnami na pewno bardzo przyjemnie będzie się albumować. Bardzo się cieszę, że ten boks kupiłam i polecam Wam serdecznie. Ja myślę, że jak już trochę wykorzystam to, co kupiłam, to też jeszcze do Ani po ten boks wrócę. Dzięki Aniu jeszcze raz, a Wam jeszcze raz polecam. No i zapraszam na mój kanał do oglądania innych filmików. Pa!